Witam szanownych widzów, Daniel z tej strony. W tym filmie udowodnię ci, dlaczego mylisz się odnośnie Black Opsa siedem. Dobra, skoro już jesteś zły na mnie i szukasz tylko powodu, żeby faktycznie coś skomentować na mój temat, to pozwól, że ci dam te powody. Dzisiaj mamy sporo tematów do omówienia, bo w poprzednim filmie powiedziałem wam o produkcie, jakim jest Black Ops siedem Multiplayer, Zombie oraz kampania, plus moja opinia po dziesięciu godzinach gry. Dzisiaj pozwólcie, że to dopełnię, ale też rozwinę temat jakby całej narracji wokół Black Opsa siedem. Tak, jaki to było wokół Battlefield sześć i się okazało, że miałem rację, więc jakby z pewną dozą arogancji e, i pewności siebie uważam, że tu też będę miał rację. Uważam, że pewnego rodzaju hejt jest trochę napompowany. Nie mówię, że niesłusznie, ale jest napompowany i chciałbym po prostu się do tego wszystkiego odnieść. Więc zacznijmy od początku. Ja mam tutaj tematy po prostu rozpisane. Dajcie mi te dwanaście czternaście minut, żeby w pełni wyjaśnić, o co mi chodzi i wtedy faktycznie będziecie się mogli odnieść do tego wszystkiego. Więc zacznijmy od tego, dlaczego Black Ops siedem mimo wszystko nie ma szans. No i mamy ten Battlefield sześć, który osiągnął gigantyczny sukces, niezależnie od tego, czy ci się gra podoba, czy nie. Czy gra jest dobra, czy nie w twoim mniemaniu, gra osiągnęła bardzo duży sukces, bo wstrzeliła się w potrzeby wielu graczy. Wypełniła tą pustkę i tą lukę, którą po prostu gracze Battlefielda potrzebowali, bo byli zmuszeni, można powiedzieć, grać w tego Warzone czy w tego Koda od wielu lat, bo tego dobrego B F-a nie było. Ostatni B F to po prostu był niewypał. Tam również były obiecanki, cacanki, trailery, hype, klipy, ale kiedy gra wyszła, to po prostu było jak było. No i dopiero z czasem została naprawiona, ale oczywiście na to było już za późno. Problem polega, znaczy problem, to nie jest problem. Różnica między Kodem a Battlefieldem jest taka, że Kod wychodzi co roku, a Battlefield wychodzi co jakiś czas, co parę lat, więc ten kredyt zaufania może się uzupełnić. Jeżeli się chodzi o Koda, no to tej jakby tego luksusu Call of Duty no nie ma. No mimo wszystko, no chcą zarabiać pieniądze co roku, ale również nie mają tego luksusu, że ten kredyt zaufania się po prostu uzupełnia, tak jak się to uzupełniło w Battlefieldzie, co oczywiście wpłynęło na sukces tej gry. No i trzeba przyznać, że wstrzelili się w gusta fanów Battlefielda i nie tylko, mimo wszystko to widać. Natomiast o tej narracji, która się troszeczkę zmieniła wokół Battlefielda sześć, zaraz powiem. Chciałbym tylko dokończyć em, temat odnośnie Black Ops siedem i dlaczego ta gra nie ma szans osiągnąć takiego sukcesu, który mogłaby osiągnąć i takiego sukcesu, lub na pewno takiego sukcesu, jaki osiągnął Battlefield sześć. Oczywiście ta gra, Battlefield sześć, dodała oliwy do ognia, natomiast Call of Duty zajechało samo siebie. Zajeżdżało samo siebie od wielu lat. Nie mówię tutaj o gameplayu, bo gameplayowo ta gra się jakoś tam broniła. Po prostu to był kod lepszy czy gorszy, czy ci się bardziej podobał, czy nie, no to każda odsłona koda jakoś się broniła. Nawet, nawet M W dwa.
Kod, który według mnie to jest jeden z najgorszych kodów, jaki wyszedł, to bronił się pod kątem nawet grafiki, Almazra, jeżeli chodzi o Warzone, no to są rzeczy, które się po prostu broniły w tej grze. Ale co zajeżdżało koda, to jest polityka Actavi-, Activision. To jest po prostu robienie z graczy debili i robienie z graczy portfela. Przede wszystkim skiny, przede wszystkim kosmetyka, przede wszystkim naprawienie sklepu, no ale lepszych serwerów nie ma kto zrobić, nie ma kto po prostu walczyć z cheaterami, nie ma kto dawać lepszego kontentu i tak dalej, i tak dalej. O to mi chodzi, o tej polityce Activision, która została nastawiona troszeczkę na minimalizm. Co się oczywiście w Black Ops siedem poniekąd zmieniło, w sensie, że tego kontentu jest sporo, e, na razie anti-cheat wyrabia, ale to dopiero parę dni minęło, więc na razie nie ma co oceniać z, e, za bardzo, e, ale kontentu na pierwszy sezon jest sporo, na drugi sezon również ma być sporo i mamy, że tak powiem, e, na co czekać, tak? Mamy na co czekać i tego troszeczkę ma być, więc jakby pod tym kątem to się wszystko, e, zrobiło dobrze. Sam multi gra się bardzo dobrze, ale odnośnie opinii, e, i, i tego, co jest dobre w Black Ops siedem, e, zaraz to rozwinę. Mimo wszystko, niezależnie od tego, czy ta gra jest i będzie dobra, to ta gra nie ma większych szans osiągnąć tego sukcesu, która, którego by mogła osiągnąć jako gra Call of Duty i takiego sukcesu, który przykładowo osiągnął Battlefield sześć. Natomiast ta gra zbuduje pewną podstawę pod sukces dla Modern Warfare cztery, który ma wyjść w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Bo jeżeli w tej grze wszystkie obietnice zostaną spełnione, jeżeli w tej grze e, jakby nie poczujemy, że Activision robi z nas debili, no to faktycznie ten kredyt zaufania znowu wzrośnie, no i Modern Warfare cztery będzie miało o wiele większą szansę osiągnąć gigantyczny sukces. Mimo wszystko robi to studio Infinity Ward. Ja temu studiu nie ufam, e, więc ja, że tak powiem, no jestem wycofany z tym hypem na M W cztery, natomiast na razie mamy Black Ops siedem i próbuję wyciągnąć z tej gry tyle, ile się da i docenić tą grę, jeżeli się o-, oczywiście dałoby ją docenić. A na ten moment bawię się świetnie, jeżeli chodzi o multika. Jeżeli chodzi o kampanię i zombie, zaraz sobie rozwiniemy temat, natomiast jeżeli chodzi o multika, e, naprawdę jest fajnie. I chciałbym zauważyć jedną rzecz. Zauważyłem w social media, w internecie opinie różnych osób na temat tej gry i ludzie się czepiają głównie kampanii. Więc jeżeli jedyną rzeczą, do której możemy się przypierdzielić, to jest kampania, to znaczy, że kod jest w całkiem dobrym miejscu. No bo sorry, ale koda nie kupuje się dla kampanii. Domyślnie się nie kupuje koda dla kampanii. Kampanię się gra, kampanię się przechodzi i gra się w multika albo zombie. Oczywiście kampania wprowadza nas w tą, e, że tak powiem, w ten, te uniwersum Call of Duty, tej części Call of Duty, e, pozwala nam się utożsamić z postaciami i tak dalej, i tak dalej. Kampanie faktycznie zawsze były dobre. Od jakiegoś czasu te kampanie są słabe, kampania M W trzy również była ściekiem, tak? Ale same multiplayer było bardzo dobre.
Więc w tym przypadku kampania nie powala, niezależnie od tego, czy jesteś fanem tej fantastyki, tej walki z cieniami, walka z cieniem mgły, te walki z halucynacjami, bo to wszystko są halucynacje, to co się tam pojawia w tym kodzie. E, ale sama historia też nie powala, nie ma tej, tego ciężaru, że tak powiem, nie ma tej powagi sytuacji, nie ma o co walczyć, nie czujesz, że faktycznie coś jest na szali, jeżeli ci się nie uda, no to się wszystko spieprzy, że cały świat pójdzie się walić. Po prostu ta historia nie została tak rozwinięta, tylko lecisz, robisz, lecisz, robisz, są cutscenki, na które nawet nie patrzysz i tyle. Więc jakby nie patrzeć, moim zdaniem fantastyka nie jest największym problemem tej kampanii, problemem jest po prostu historia i budowanie tej historii. Zostało to napisane na odpierdziel e, i tyle w sumie w temacie. Fakt, ludziom się nie podoba ta fantastyka, ludzie mówią, że to jest Call of Duty, gdzie ten, no to, to bardziej, to, to ta kampania została bardziej pod zombie podciągnięta. Wow, buchu, o, dobra, trudno, no jest, no jest, no trudno. Ja przeszedłem kampanię i już o niej zapomnę. Jedyne co, to faktycznie, to jest fajne, że zostało to rozwinięte do tego poziomu, że e, twoja prosta, postać się progresuje i możesz robić level broni na kampanii i tam masz rozwinięcie w ostatniej misji na Avalonie, która jest praktycznie copy wklej zombie e, z, z M W trzy. Tak, że robisz tam misję, e, levelujesz postać, pozyskujesz pewnego rodzaju itemy i tam też możesz zrobić e, kamuflaże, czyli jest to coś do roboty, tak? Więc to jest plus, no ale no kampania nie powala, ale to jest chyba jedna rzecz, do której możemy się przyczepić. Ja wiem, że ludzie powiedzą, że odgrzewane kotlety, odgrzewane mapy i tak dalej, i tak dalej. I ja osobiście bardzo lubię mapę Raid, e, ja osobiście bardzo lubię klasyczne mapy z Black Opsa i ja nie mam nic przeciwko, że te mapy tam są. E, absolutnie nie uważam to za odgrzewany kotlet, podobnie jak było w M W dwa tysiące dziewiętnaście, gdzie miałem klasyczne mapy z Koda czwórki. Również bardzo się cieszyłem z tego faktu, że te mapy tam po prostu są. Więc ja nie jestem tą osobą, która nie lubi odgrzewanych kotletów, zresztą kotlet z, bu- z bułką jest czymś zarąbistym, jak się idzie na wycieczkę w góry, e, więc no o czym my tu mówimy. W każdym razie, taki jest fakt. Na razie nie widzę e, dopieprzania się do multika i do zombiaków, tylko widzę dopieprzanie się do kampanii, a to już o czymś świadczy, bo nawet kanały i osoby, twórcy kontentu, którzy zazwyczaj po prostu budowali swoje wyświetlenia na hejtowaniu koda, bo to jak co, budowanie negatywnej opinii, narracji i hejtowanie czegoś zawsze będzie pompować lepiej wyświetlenia, niżeli wychwalanie czegoś, no to te osoby nawet musiały przyznać, że jeżeli chodzi o multi, nie mają się do czego przypierdzielić. Jeżeli chodzi o skill-based matchmaking, feeling strzelania, sam multiplayer, same, same Call of Duty, po prostu nie mają się do czego przyrąbać. I na ten moment taki jest fakt i również ja podzielam tą samą opinię, że multika mi się gra bardzo po prostu dobrze. Feeling strzelania, rejestracja pocisków, nerf asysty celowania, to wszystko mi po prostu pasuje. Jest to troszeczkę reskin Black Ops sześć, wydaje się to być po prostu ulepszony Black Ops sześć po prostu, albo Black Ops sześć jakim powinien być, tak, zgadzam się w stu procentach, e, ale kod to kod tak po prostu zawsze e, robił. Wcześniej po prostu nie wystawiał części jakby Modern Warfare po Modern Warfare jakby nie robił tak, więc była przerwa między tymi grami e, i nie czuliśmy tego, tego D L C, e, ale oprócz M W dwa i M W trzy, tam wtedy też było D L C, ale co, co trzeba przyznać, że M W trzy było bardzo dobre. M W trzy było bardzo dobre e, i poprawiało wiele rzeczy, które zrąbało się w M W dwa. Więc jeżeli chodzi o e, temat e, Black Ops siedem, no to tak to wygląda. Teraz chciałbym szybko e, zahaczyć o narrację, bo narracja wokół e, Battlefielda sześć wyglądała tak. Battlefield sześć wychodzi! Hurra! Mamy w końcu dobrą grę, która zniszczy koda. Ale ma problem z tym, nawet się nie masz tak mówić, wypierdalaj na koda, bo w kodziarzu jeden, ty nawet się nie znasz, w Battlefieldzie tak zawsze było i realizm, tak jest w realistycznym świecie, że jak wychodzisz i patrzysz w, poza budynek, to cię wszystko razi, cię oślepia, albo jak strzelasz do kogoś, to czasami też ci broń odskoczy i nie trafiasz w tego typa i tak dalej. W sensie, że krytykowanie Battlefielda sześć to był temat tabu, nie wolno było krytykować świętego Battlefielda, bo się po prostu nie znasz, albo jesteś kodziarzem, który nie ma prawa głosu. Z czasem to zjawisko zaczęło po prostu zanikać i ludzie, którzy może gadali te rzeczy, w sensie, że gadali typu nie wolno krytykować Battlefielda, sami zauważyli problem z tą grą, albo po prostu krytykowanie ludzi, którzy krytykują Battlefielda, przestało być modne. Bo teraz to się wszystko ustabilizowało, ludzie zrozumieli, że Battlefield ma pewne problemy, ludzie też zaczęli otwarcie mówić, że Battlefield im się nie podoba, że to nie jest gra dla nich, albo nie podoba im się A, B i C. Sami deweloperzy D I C powiedzieli, że mają problem z tym i z tym i z tym i z tym i planują pewnego rodzaju aktualizację. Więc temat, a raczej te, te, ten hype jakby się ustabilizował i nie ma tego napompowanego hype'u, bo to był napompowany hype. Jeżeli nie możesz krytykować danego tytułu, to był napompowany hype. To oczywiście nie ujmuje od sukcesu gry, ale tak było. Teraz w drugą stronę jest Black Ops siedem. Według mnie jest napompowany hejt. Napompowany hejt na grę, która, jeżeli chodzi o kodowość tej gry, wygląda bardzo dobrze. Bo fakt, możesz się doczepić do tego, że jest futurystyczny, możesz tego nie lubić, możesz nie lubić strzelania, po, e, skakania po ścianach i tak dalej, ale jeżeli chodzi o kodowość gry, według mnie ta gra wygląda bardzo dobrze i hejtowanie tej gry jest inaczej, inaczej. Chwalenie tej gry jest teraz niepopularne. Jeżeli chwalisz tą grę, to zaczynają ludzie ciebie wyzywać, tak? I to też się ustabilizuje z czasem, to też się jakby za dwa tygodnie, podejrzewam, zmieni i sytuacja się ustabilizuje i ludzie faktycznie otwarcie zaczną mówić, że gra im się podoba, że to jest fajne, że to jest fajne. A trzeba przyznać, że te wszystkie zmiany typu nerf asysty celowania, który według mnie jest genialny i mam nadzieję, że go nie odwrócą. Mam nadzieję, że nie będą słuchać płaczków na kontrolerach i hej, ja gram na padzie, tak? Ja gram na padzie. Ja będę grał w koda na padzie. Ale ja mam nadzieję, że nie będę słuchać płaczków na kontrolerach, którzy mówią, że im nie klei, bo siedzą dwa metry od telewizora e, i chcą po prostu strajfować lewo, prawo, że im po prostu asysta celowania łapała. Nie. Mimo że to też wymagało po prostu pewnego rodzaju umiejętności, nauki, to ja chcę, żeby ten nerf został taki, jak jest, bo to też jakby zaniża po prostu yy, Trudność lobby, jakby to, jakby to powiedzieć. Jeżeli każdy potrafi strzelać, no to gdzie jest skill gap, prawda? No, o to mi chodzi. I tutaj myszkowcy też mają e, frajdę z tej gry. E, gadałem po prostu z, e, z graczami na myszkach, e, którzy grają w tą grę i czują się naprawdę zajebiście grając w tą grę. Snajpy fajnie strzelają, ogólnie fajnie się strzela w tą grę. Jest e, jakby fun z mm, pojedynków, nie są randomowe, rejestracja pocisków jest spoko, więc jakby pod tym kątem jest e, wszystko jak najbardziej okej. I wydaje mi się, że w przeciągu dwóch tygodni jakby ta narracja, ta, ten pompowany hejt się po prostu ustabilizuje, to się troszeczkę zmniejszy, no i ludzie zaczną po prostu zauważać pewnego rodzaju plusy Black Ops siedem i oczywiście też minusy, no bo te minusy też trzeba zauważyć, te minusy na pewno będą. Pytanie brzmi, czy te obietnice, które zostały, że tak powiem, poniekąd spełnione, będą utrzymane. Czy nerf asysty celowania zostanie cofnięty, czy skill-based matchmaking znowu wróci, bo teraz mamy, słuchajcie, teraz to jest bardzo ważne, co ja powiem, mamy pewnego rodzaju playlisty, mamy open playlistę, czyli otwartą, i mamy standard. Na standardzie mamy skill-based matchmaking, jakim był, jaki był zawsze, czyli ten bardzo mocny. Zagrasz jedną dobrą gierkę, już cię rzuca na lepsze lobby, pingu masz tyle, że, że nie wiadomo co, zazwyczaj masz tam dwadzieścia pięć do trzydziestu pingu. Tutaj klipy są teraz z mm, gry, kiedy grałem na Nowej Zelandii, w sensie, że kiedy grałem w momencie, kiedy premiera była na Nowej Zelandii, więc jako tako tej Warszawy mi nie łapało, ale wczoraj grałem praktycznie wieczorem cały czas na pingu pięć do osiemnastu, więc tą Warszawę miałem cały czas, tylko że grałem na otwartej playliście. Na open. Szukanie szybkiej gry, wydaje mi się, że szuka ci na skill-based matchmakingu, szuka, szuka ci na standardzie, więc uważajcie na to, nie szukajcie szybkiej gry, tylko wchodźcie na otwarte, e, jakby otwartą playlistę i tam szukajcie lobby, bo ta szybka gra wydaje mi się, że daje nam e, ten normalny skill-based matchmaking i to jest ta doza manipulacji, która tam gdzieś tam została, mi się wydaje, więc uważajcie na to, oni próbują zbierać statystyki, że więcej osób gra na, na, na skill-based matchmaking lobby, więc wracamy do skill-based matchmaking, bo więcej osób tego chce. Gówno prawda, e, po prostu e, ten H U D, w sensie ten interfejs użytkownika został tak skonstruowany, żeby było szybciej kliknąć na e, tą playlistę, gdzie jest zwykły matchmaking, czyli mamy sta- ten szybka gra, na dole mamy open i standard. Nie klikajcie w standard, jeżeli nie chcecie skill-based matchmakingu. E, no i ta szybka gra, podejrzewam, że też ma zwykły skill-based matchmaking. Odnośnie ludzi, którzy grają w tą grę, czy są lepsi, czy są gorsi. Po pierwsze tak. E, asysta celowana została znerfiona, więc nie ma, e, więc jeżeli ktoś gra na tym padzie, to musi grać trochę lepiej. Ale trzeba przyznać, że osoby, które grają teraz Koda, to są zazwyczaj fani Koda, którzy grają w tą grę zawsze. I no, jakby nie patrzeć, większość casuali gra w Battlefielda sześć. Więc no, siłą rzeczy sporo graczy, którzy mogliby być słabsi w twoim regionie, prawdopodobnie grają w Battlefielda sześć z różnych przyczyn oczywiście, nie dlatego, że są, może niekoniecznie dlatego, że są słabsi, ale no muszę zauważyć, że C O D nie jest teraz najpopularniejszą grą dla casuali. Nie dlatego, że nie jest dla casuali, ale dlatego, że po prostu casuale lubią zmieniać grę jak rękawiczkę. Jeżeli coś jest nie tak wokół narracji danej gry, no to bardzo im szyb-, bardzo im łatwo podjąć daną decyzję, więc ja bym chciał to po prostu e, zaznaczyć. I więc tam może być pewna doza manipulacji, na którą warto uważać. E, ja gram cały czas na open i mi się gra bardzo dobrze, robię camo grind, sobie strzelam i jest fajnie. I po prostu br-, gr-, bronie są też zarąbiste i ja nie mam nic e, do zarzucenia na ten moment oczywiście. Więc jeżeli te obietnice zostaną spełnione, e, kto wie, kto wie, może to będzie jeden z najlepszych kodów, jaki mieliśmy. E, minusem jest to, że jakby, mm, znaczy minusem, nie minusem, no RedSec i Battlefield sześć istnieją. RedSec ma bardzo dobre fundamenty, a Warzone się po prostu przejadł, więc jakby nie patrzeć, ten aspekt ym, free to play również bardzo dużo dodaje do ilości graczy. Więc zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie w przyszłości. Oczywiście ja na razie tylko i wyłącznie oceniam Black Ops siedem i to, jak jest prowadzony. Mm, I mam nadzieję, że będzie prowadzony bardzo dobrze. Więc słuchajcie, na ten moment to tyle, jeżeli chodzi o dopełnienie mojej opinii. Chyba nawet nie poruszyłem wszystkich tematów, które chciałem poruszyć, bo niektóre zostały z-, rozwinięte zbyt długo, a już ten filmik trwa siedemnaście minut, także się nagadałem i tak podejrzewam, że większość z was, e, skończyło to oglądać po trzech minutach, bo, e, tak to po prostu wygląda w tych czasach. Tak czy inaczej kończę i zapraszam na testy asysty celowania na głównym kanale, gdzie to sprawdzamy, jak bardzo zostało to znerfione, plus omawiamy to, co zostało zner-, e, zmienione jeszcze w tym kodzie. Trzymajcie się i do zobaczenia.